Matką e, nauki. E, płyniemy teraz w kierunku wschodnim, czyli gdybyśmy się mocno rozpędzili, to byśmy dopłynęli przez wszystkie śluzy do Bydgoszczy, dalej do Wisły, Wisłą przez Zalew Wiślany do Kaliningradu w Rosji, bądź nawet do Kłajpedy na Litwie.
W tej chwili starosta mówi.
To jest bardzo ważny element drogi wodnej, międzynarodowej drogi wodnej E siedemdziesiąt. Jakbyśmy płynęli na zachód, co za chwilę będziemy czynić, to dopłynęlibyśmy przez Berlin do Antwerpii, do Belgii. Czyli niesamowita droga wodna biegnąca praktycznie przez całą Europę. Ale również ważny, bardzo ważny element mniejszej drogi wodnej, Wielkiej Pętli Wielkopolski. To jest Noteć do Santoku, Warta, z Warty przez Czarnków, Poznań do Śremu, na wschód do kanałów ślesińskich, jezioro Gopło, kanał Górnonotecki, a kanał Górnonotecki wpływa do kanału Bydgoskiego i z powrotem do Nakła. siedemset kilometrów wspaniałej drogi wodnej. To jest Wielka Pętla Wielkopolski, ona też już ożywa. No i mamy tutaj takie swoje małe pętelki, mała pętla notecka, czyli kanałem bydgoskim do kanału Górnonoteckiego, przez Łochowo do Zamościa, z Zamościa na Noteć i przez Tur, Chobielin z powrotem do Nakła. Czyli kilka jest takich, kilka tras. Panorama, no dzisiaj zamówiona pogoda, może trochę zawietrznie, ale, ale pięknie widać panoramę Nakła i oczywiście tutaj wszyscy wiedzą, że to Twarbuchla, czyli kanał obiegowy. Tutaj jeżeli się nie chce przenosić kajaków przez dwie śluzy, to można tu wpłynąć i ominąć Nakło, śluzę Nakło Wschód i śluzę Nakło Józefinki. I teraz, jeżeli można prosić, to po prawej stronie tu byśmy popłynęli w prawo, nie dalibyśmy rady, bo tam już się zaczynają te meandry wielkie przez łąki paterkowskie. To płynie Noteć. cztery kilometry, pięć kilometrów stąd w linii prostej jest e, posiadłość e, Radka Sikorskiego, ministra spraw zagranicznych. Gdybyśmy dalej płynęli w górę, to przez Chobielin, do Turu, przez Szkocję, e, do Gąsawki, prawda, do Zamościa, albo byśmy mogli wpłynąć na Gąsawkę, a Gąsawką można płynąć przez Szubin i dalej przez jezioro Sobiejuchy do powiatu żnińskiego. Czyli to jest też niesamowita, niesamowite są takie możliwości. Zbliżamy się do e, śluzy Nakło e, Wschód. E, widzimy w perspektywie e, cukrownię nakielską, dobre mamy informacje.
W poniedziałek podpisujemy, podpisujemy e, e, porozumienie i aktem notarialnym będzie starosta nakielski jako przedstawiciel Skarbu Państwa przekazywał cukrowni działkę, na której budowany będzie wielki silos do przechowywania cukru gotowego. pięćdziesiąt tysięcy ton. Nie wyobrażamy sobie, jak się zmieni krajobraz, bo dzisiaj wszyscy się wzorujemy, patrzymy na komin cukrowni, prawda? Proszę zobaczyć, ten komin ma prawie dziewięćdziesiąt metrów, a ten silos będzie miał sześćdziesiąt metrów. Czyli tylko nieznacznie niższy, sześćdziesiąt metrów wysokości i czterdzieści sześć metrów średnicy.
Ile będzie potrzeba drożdży i wody, o jest.
pięćdziesiąt tysięcy ton cukru będzie tam przechowywane i przez cały rok będzie można paczkować już nie tak e, e, no, w trybie pilnym tu, tuż po, po kampanii. I już e, zawracamy po to, żeby po, popłynąć e, w stronę zachodnią e, przez śluzę Nakło Zachód do e, śluzy e, Gromadno. E, Co jeszcze tutaj, o, może przy okazji, póki nie jesteśmy przy naszym miejscu budowy przystani, powiem, że statek, w statek zainwestowaliśmy w ubiegłym roku, jest pełen monitoring, czyli wszystko tam widzi kapitan, co się dzieje na pokładzie. Nie chodzi oczywiście o państwa, ale o dzieci, o młodzież, jak są takie e, e, rejsy, dlatego te siatki pozakładane na bokach, żeby dziecko nie wypadło, ale też widać całe, całą górę i wszystkie boki. Jak ktoś jest po raz pierwszy na statku, to też jest ubikacja, także proszę się takimi sprawami nie martwić. Zainwestowaliśmy, na dole jest piękny, czy na koszarce jest piękny, duży monitor, żeby pokazywać uroki e, Noteci i jest to nagłośnienie już teraz trochę lepiej. Jesteśmy słyszalni, bo jeszcze w ubiegłym roku było takie, że no, trudno było wydobyć e, słowa z tego e, huku maszyny. Do tego statku można podczepić, on może pchać koszarkę, czyli tą barkę, na której jest kilkanaście miejsc noclegowych, gdzie odbywają się praktyki naszych uczniów technikum żeglugi śródlądowej. I jak na koszarce byśmy płynęli, to jest niesamowita sprawa, bo trzciny się przesuwają, nie słychać tego ryku silników, prawda? Czyli jest taka cisza, spokój, jakby, jakby się płynęło kajaczkiem przy, przy trzcinach.
Ja muszę spróbować na swojej kosiarce popłynąć.
Statek należy, statek należy do Zespołu Szkół Żeglugi Śródlądowej, dla której to szkoły organem prowadzącym jest powiat nakielski. To jedna z dwunastu naszych jednostek oświatowych, ale chyba najważniejsza. E, takie dwie tylko szkoły zostały, dwie w Polsce, w Kędzierzynie-Koźlu i tutaj u nas w Nakle nad Notecią. Cieszymy się, bo w klasie pierwszej jest około pięćdziesięciu uczniów, czterdziestu siedmiu, czyli są dwa oddziały. Gdyby ktoś jeszcze, tu wielka prośba, gdyby ktoś jeszcze słyszał, Że młody człowiek wybrał nie taką szkołę, jak sobie zamarzył, albo nie chce mu się jednak dojeżdżać do Bydgoszczy, bo wybrał szkołę bydgoską, to zapraszamy jeszcze do naszych szkół. Technikum Weterynarii w Samoszczelu, Technikum Architektury Krajobrazu w Samoszczelu mamy parę wolnych miejsc, Technikum Środowiska w Szubinie, no i Technikum Żeglugi Śródlądowej, gdzie mamy też jeszcze przynajmniej osiem miejsc w tych dwóch oddziałach.
Czy mogę żonę zapisać?
Są też Można żonę zapisać, nawet, nawet uruchomiliśmy policealną, ale dziś jest taka łatwość dostania się na studia, że niestety nie zrobiliśmy naboru do tej szkoły policealnej. No tutaj nie byłbym sobą, jakbym nie powiedział, że po lewej stronie piękna miejscowość, Paterek. To jest tutaj, <clears throat> to jest największe przewężenie Doliny Toruńsko-Eberswaldzkiej. Od Skarpy Paterkowskiej do Skarpy Nakielskiej niecałe dwa kilometry, gdzie potem jakbyście, jak już tam Państwo będziecie dalej płynąć do Gromadna, to się robi szerokość od sześciu nawet do dwunastu e, kilometrów. E, Technikum Szkoła Żeglugi Śródlądowej w tym roku dostała taki e, bardzo nobliwy tytuł hit, e, kujawsko-pomorski hit, czyli jest to już naj, jeden z najwyższych laurów takich promocyjnych e, województwa kujawsko-pomorskiego. No i wracamy tutaj do naszych planów. E, ta strona, czyli Łazienki Nakielskie, e, to e, tym zajmuje się gmina Nakło. Udało nam się tutaj rozkręcić to wszystko, odbywają się festyny, może powinno być ich więcej. Trochę się pochwalimy, ale to łącznie z obsługą statku, bo myśmy tu robili sześć lat temu, jak dostaliśmy to zadanie, to były w jednym roku dwadzieścia cztery imprezy. dwadzieścia cztery imprezy w, jedne, w jedno lato. Teraz były trzy imprezy, no jeszcze jedna odwołana, także no po prostu tutaj trzeba też trochę wykazać pasji. Na tej podmurówce są, zawsze stoi sobie zespół, jest rozpinany namiot, czyli już ta infrastrukturka jest. My jak robiliśmy festyny, to nawet zespół był na koszarce, czyli na wodzie i ludzie obserwowali, tańczyli na zewnątrz, a muzyczka była z wody. Tutaj Państwo na pewno, ci, którzy pamiętają z dzieciństwa, wiecie, że to był taki basenik do kąpieli. No dzisiaj niestety Noteć jeszcze ma tak brudną wodę, że jeszcze się kąpać nie można, chociaż niektórzy, niektórzy próbują. Tu taki widzicie Państwo znak, to była inicjatywa Związku Miast i Gmin Nadnoteckich. Jest oznakowana ta trasa przez, no tutaj na terenie, na terenie od Odry do, do Wisły. I już teraz ba- bardzo proszę, bo to jest najważniejsze, co Państwu chciałem przekazać i dlatego Też chciałem osobiście Państwu o tym powiedzieć. Tu będzie wejście, wjazd główny na naszą przystań z ulicy Noteckiej, a tu za tymi drzewami równolegle do Noteckiej będzie stał ten budynek. O tym budynku za chwileczkę powiem. Za budynkiem, przy tych wszystkich chodniczkach, za chodniczkami basen portowy. To, co Państwo macie dzisiaj wykopane, pokazuje, jaka to będzie, e, jaki to będzie wielki zbiornik. dziesięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych. To, co jest dzisiaj kopane, to jest wyciągana ta, ta luźna, e, czarna ziemia i podwykonawca firmy Navimor z Gdańska, czyli nasz, e, nasz biznesmen, pan Walkowiak, robi drogi technologiczne, czyli musi wyciągnąć e, tą czarną ziemię, przywieźć żwir, umocnić, żeby mogły wjechać już duże samochody, kafary, bo cały ten basen musi być otoczony od ośmiu do dwunastu metrów wysokości, taką wbijaną do trwałego gruntu, takimi ściankami wodoszczelnymi typu Larsen. I to są te największe pieniądze, ale bez tego się nie da. Tutaj, gdzie od tego pana wędkarza, tak pan, pan, od pana wędkarza do, do, tej, do tego fragmentu, tu będzie wlot, tu będzie wlot na ten zbiornik. Na zbiorniku będzie pływający pirs, czyli taki pomost modułowy, gdzie będzie wytyczonych trzydzieści stanowisk dla łodzi motorowych. A przy nabrzeżu, ale w zbiorniku, za tą czarną ziemią, którą tu widzimy, będzie stanowisko dla statku Władysław Łokietek, dla koszarki, który, której nie ma, bo jest no chyba w gromadnie, i dla Barbary, a Barbara to jest ten pchacz, który widzimy. Już go kupiliśmy za dwadzieścia tysięcy od Żeglugi Bydgoskiej w ubiegłym roku. To jest nasza własność, odmalowany i to jest warsztat, tam ćwiczą młodzi ludzie, obserwują jak, jak pracowały, czy jak, jak pracują e, silniki. Co teraz jeszcze w tym budynku, bo to jest ta atrakcja i kiedy my to chcemy skończyć? dwudziestego sierpnia podpisaliśmy umowę z marszałkiem, dostajemy na pierwszy etap, czyli na ten basen pięć i pół miliona. Walczymy o półtora miliona z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i wtedy byśmy tylko ze swoich dawali dwa i pół miliona na ten pierwszy etap, czyli bardzo dobre finansowanie. Natomiast budynek wyłączyliśmy i chcemy teraz aplikować do drugiego listopada do infrastruktury społecznej, bo tam marszałek zmienił zasady i mają być pieniądze na rozwój szkolnictwa zawodowego. Idealnie nam to pasuje, ponieważ jeżeli to jest szkoła o charakterze nawet ponadregionalnym, to na pewno możemy liczyć na przychylność komisji i liczymy na sześćdziesiąt pięć procent dofinansowania, a koszt tego budynku to kosztorysowo oczywiście wartość to jest cztery i pół miliona złotych. I co to będzie? Pięć pokoików noclegowych, ale nie hotelowych, bo my nie możemy zarabiać na tym. Będzie sala wykładowa, będzie warsztat szkutniczy, będzie magazyn sprzętu pływającego. Tu tak od razu jeszcze pokażę, jak Państwo spojrzycie, Taka posiadłość, posiadłość niesamowita. To właściwie, to pana, tak, to są, to są takie miejsca, że właściwie powinno się kiedyś miasto tym zainteresować, bo, zainteresować, bo to jest przecież bezpośrednio, to jest centrum miasta, przecież stąd są dwie minuty, za tym blokiem jest przecież ulica Dąbrowskiego, czyli szkoda, że ten cały teren został tak zagospodarowany, jak został. Wybudowano, rozmawiałem z panem Kniołą, to mówił, że tą niebieską halę dla Polamu budowano wtedy, kiedy wiadomo, że już było, że nie będzie takiej produkcji. Ale były pieniądze centralne, trzeba było budować. No dzisiaj tu wielka firma pana, pana Trzebińskiego, notabene jego syn mistrzem świata w rzutkach, w strzelaniu do rzutek, także też powiat stoi strzelectwem. Wieża Białego Kościoła, nikomu nie trzeba mówić, ale zapraszam, jeżeli ktoś jeszcze nie był przy Białym Kościele, ostatnio oddaliśmy piękny pomnik poświęcony ofiarom Katynia z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku z siedemdziesięcioma trzema nazwiskami tych wszystkich osób, które w Katyniu, w, w Miednoje, w, w Ostaszkowie zginęły, a były związane z obecnym powiatem nakielskim. Kończę opowieść o budynku tej e, przystani. Będzie tam również magazyn sprzętu pływającego i będzie taras widokowy. Taras widokowy, który będzie można zimą, bo tam będzie kominek, będzie można również wykorzystywać i obserwować sobie Noteć e, czy łąki nadnoteckie. Będzie kapitanat Bosmanat. Bosmanat będzie pełnił funkcję punktu informacyjnego oraz wypożyczalnię sprzętu pływającego. Jak na przystani Państwo widzieliście, mamy już prawie trzydzieści kajaków. W tym roku dokupiliśmy czternaście nowych akwariusów. Bardzo dobre kajaki. Ostatnio zdecydowaliśmy o kolejnych trzech tysiącach, żeby takie podnóżki zrobić, bo mieliśmy sygnały, że, że trochę się jeździ w tym kajaku i też na to przeznaczyliśmy pieniądze.
Panie starosto, moment.
Ja to widziałem, mówię, takie trzy lampy to to.
Chciałbym zauważyć bardzo...
Proszę Państwa, bardzo ważną rzeczą. Przepływamy w tej chwili przez moją dzielnicę dzieciństwa, jak i paru znów, czyli tak zwane Majdyny. Witamy Majdyny!
To, Henio, to, to miejsce też tętniło życiem, prawda? Bo tutaj się też kąpano i tutaj.
Tak? Tu tak zwane, tu tak zwane niskie, kuropatwa gonił nas, jakby
Kuropatwa, pana Kuropatwę zapraszaliśmy też nad Noteć na te festyny kilka lat temu. Były takie spotkania popołudniowe, niesamowite.
Tam niskie było, nie?
On opowiadał o, o tym, jak tutaj właśnie gonił yy, i, i no, no, były niesamowite, niesamowite wspomnienia.
Nie wiem. A miał taki sposób, proszę Państwa, miał taki sposób, że...
Proszę Państwa, miał taki sposób, że jak tą perpetkę jego, to myśmy dawno słyszeli, już dawno było słychać z daleka. Wychodziliśmy na brzeg, kładliśmy się na, na trawę i niby się nie kąpiemy. A on zatrzymywał tą perpetkę do brzegu, podchodził i sprawdzał nam gacie i mówi, że jak były mokre, to myśmy się kąpali. A myśmy zaprzeczali, że na pewno nie.
I jeszcze tylko o czasie. Proszę Państwa, jak dobrze pójdzie, to całe pieniądze na ba- basen możemy w tym roku wydać. Tak nam się zgodził Urząd Marszałkowski. I oni teraz czekają na pierwsze przymrozki, bo wtedy jest lepsza e, pora na kopanie tego zbiornika. I coś, co się będzie niesamowitego działo, niestety, no ale inwestycje takie mają też prawa, e, bo rozpoczęto budowę w Paterku ronda. Miało dwa, dwa miesiące spóźnienia ma Urząd Marszałkowski, ale na szczęście powstaje to rondo i teraz będzie tak. Sezon grzewczy w cukrowni otwarty, czyli będzie, będą buraki zwożone do Nakła, z Nakła będą wywożone sześćdziesiąt tysięcy.